Witam was, moi drodzy, w kolejnym małym, specjalnym odcinku. Już ostatnio za dużo tych dziwnych filmów. No ale trudno, od jutra w końcu będę mógł już spokojnie nagrywać inne rzeczy. Przejdę do rzeczy. Jeden z użytkowników zaproponował mi zagranie w pewną grę. Ta gra nosi tytuł Flutter Island Exe albo Flutter Island samo. Jest to oczywiście creepypasta, więc podobne do y, Luna Game albo do innych tego typu gier. Znaczy właściwie grałem tylko w Luna Game, w inne nie, bo cóż, nie przepadam za grami typu Screamer, nie Screamer. Ale może to przeżyję. Część osób pewnie się denerwuje, że nie wrzucam opowiadań, ani nie czytam dialogów, czy coś w tym stylu. No ale cóż, no... Mówi się trudno, no. Wrzucę przynajmniej coś takiego. Dobra, to ja nie przedłużam, bo gadka u mnie się nie bardzo klei, jak widzicie. Jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści cztery, tutaj większy zegarek pewnie. To co? Odpalam. Nie, zweryf- nie można zweryfikować wydawcy. Czy na pewno chcesz uruchomić to oprogramowanie? Pewno, odpalaj. I tak zginę. O mój Boże. Game Maker. Mhm. Ale fajne logo. <laughs> Shift, żeby biec. To biegniem. No i... I co, pewnie będzie jak w Luna Game chyba czwórce. Okej. Okay. Fluttershy się nie dała. Ale rozdzielczość to ma śmieszną, ale... O, monety! Ale żyje. Nie wiem, chmur mam nie dotykać? Nie, chyba to nie ma znaczenia. O, monety dalej. Wiecie co, może polecę w tamtą stronę? A nie, teraz shift mi coś daje? Nie, nie daje. Pewnie Screamer jest już lada moment. Ja to czuję, że będzie. Jeszcze? Co na jednej wysokości? Okej. Wiedziałem, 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 cholera. Tak, jestem tutaj. You don't say. Nareszcie. Ła, aż mnie zabolał <laughs> żołądek. Jesteś uwięziona? Jak to? Apple Bloom. Tak, samotna.
Oła. <laughs> Nie, nie chcę. Nie. Zostaw mnie, jestem tylko biedną Fluttershy. O, mój Boże, co to było? <laughs> Czemu to logo tutaj jest? Wiecie co psuje efekt? Mogę shifta? Mogę shifta używać. Ale czy ja chcę shifta używać? I gdzie ja mam tu teraz co? E? Ej. Gdzie? O, mogę wskoczyć, dobra. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, nie. Dawajcie screamera. I'm ready for the... Co to było? Znowu to coś dziwnego. O, no, <laughs> weźcie mnie, nie straszcie. Jestem tylko biedną Fluttershy. O, bomba. Dawaj screamera. Jeny. Czemu się tak boję taki... O. I co, i pewnie mam tu wskoczyć. Ja się założę, że wskoczę i na dzień dobry od razu screamer. Trzy, dwa, jeden... O, nie ma. Ej, co? Coś animacja przez chwilę była dziwna. O matko, nie chcę tam biec. Ja nie chcę tam biec. Nie, o, weź mnie zostaw. O, mogę przeskoczyć. A, biegnę. Nie wiem, no nie wyglądała na dziwną. Zmutowaną, czy coś w tym stylu. O jeny. Ej, czemu nie działa, działa animacja już? Co to jest? O matko, ona mnie goni, ona mnie goni, nie. Biegnie. Cicho, ja biegnę, uciekam, zaraz mnie ktoś okrzyczy. Mi ktoś wyjdzie zza pleców, to chyba padnę. To ona tak się trzyma. Co, co, nie? Ja nie mogę. Moja głowa. Aż wyciary przeszły takie. A. Screamer, screamer, dawaj, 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 teraz. Nie ma screamera, ale jest bicie serca. Nie podoba mi się to... Bo mnie goniłaś? Sherlocku? Nie, nie było zabawne. Nie, to nie było dla mnie zabawne. Tak, zasmuta, zasmucające czy coś w tym stylu. Ojej, no czemu ja mam tak głośno słuchawki jeszcze? Co? Znowu animacja nie działała. Co to jest? Jakaś czarna dziura. To biegnę... O, biegnę. Dokąd dobiegnę? Nie mam dokąd dobiec. Halo? Co to jest w ogóle? Coś jest, ale nie wiem co. Boże, jak mi coś w tym... Uj? Wywali, to będzie koniec. Co, screamer? Teraz jestem pewien. Tak, w porządku, na pewno.
Eee, ale c- tak, nie mogę uciec, bo... No i co? Screamer, tak? Teraz. Teraz. O Jezus, wiedziałem, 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 wiedziałem. A teraz upgrade Game Maker now, yeah. Nie będzie żadnych znaczków, ani nic w tym stylu. Ech. Nie, wiecie co? Słabe to było. W porównaniu z Luna Game to tu słabiej było. Praktycznie dwa screamery. Trochę krzyków czy coś w tym stylu. Wiecie co? Słyszałem też o grze typu... Yy, Dreaming Rainbow? Czy co, Rainbow Dreaming? Coś takiego. Też jakaś taka creepypasta właśnie w stylu yy, tego Flutter Island czy tam Luna Game. Jak chcecie, to mogę to nagrać, bo ja w to nie grałem, bo... <laughs> Nie, to nie są gry dla mnie. Ła. Jeszcze na serce zejdę, chociaż nie, chyba nie. Nie powinienem. Uff. Nie wiem, jakbyście chcieli, żeby nagrać takie gry podobne, no to możecie napisać. Co prawda wcale to się jakoś nie łączy, czy nie zgadza z tym, co wrzucam głównie na kanał, no ale od czasu do czasu można coś innego wrzucić. Uff. Dobra, to z mojej strony tyle i trzymajcie się. Dobranoc. Wychodzi na to... Dobranoc, no i jeszcze. Powiedziałem dobranoc i jeszcze gadam, <laughs> okej. Teraz właśnie wrzucam ten jeden y, odcinek, który udało mi się złożyć, ten lektor na wesoło. I wrzucę też ten film. I to chyba będzie na dzisiaj, czy na jutro, bo jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt, będzie już wszystko. No to zatem trzymajcie się, na razie i dobranoc.